Dobrze, teraz wykonam test skakanki. Zobaczymy, czy słuchawki nie wypadną przez około 60 sekund z uszu. Żebyście się nie martwili, mieszkam na parterze, to nikomu po głowie nie będę skakał na szczęście. Wsadzimy dobrze słuchawki, odpalimy muzykę, żeby łatwiej się skakało. Nie, dawno nie skakałem, to mam nadzieję, że nie skompromituję się. Dobra, jak widzicie, słuchawki siedzą w uszach, żadna nie wypadła.